Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować super fajny letni koktajl. Podstawowymi składnikami do naszego koktajlu będą owoce. E, czyli w tym przypadku będzie to gruszka, nektarynka, pomarańcz i cytryna. Do tego będziemy dodawać dodatki takie jak nasiona chia, mleczko kokosowe. Tutaj mamy cukier trzcinowy, nierafinowany tak zwany, ale nie wiem, czy będziemy go dodawa-, dodawać, zobaczymy. I jeszcze oprócz tego mamy mleko bez laktozy. Teraz wszystko tutaj do mojego blendera, który znajduje się tutaj, powkładamy, powrzucamy, zalejemy to mlekiem i zwykłym bez laktozy i kokosowym. I później zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Także zapraszam Was do oglądania. Na końcu jeszcze wcisnęłam cytrynę, co niestety nie zostało ujęte w filmie, ale ta cytryna tutaj jest. Dodam troszeczkę nasion chia, ok. Tyle wystarczy, może jeszcze troszeczkę. Teraz otwieram mleczko kokosowe, ja mam takie. I na końcu dodaję mleczko moje, czyli mleko bez laktozy. Ok, tyle wystarczy.
Dobra, na koniec dodałam trochę cukru, dlatego że przychodzi do mnie przyjaciółka, chce, żeby jej to smakowało. I ostatnim etapem oczywiście będzie zblendowanie tego, więc zaraz do Was wrócę. Jak widzicie, koktajl już gotowy, bardzo odżywczy, bardzo zdrowy. Aż mi się zrymowało. Teraz jeszcze go włożę na chwilę do lodówki, ponieważ chcę, żeby troszeczkę ym, sobie odczekał, że tak powiem, zanim zaczniemy go pić. Jak widzicie, ja akurat chciałam, żeby to była konsystencja troszeczkę taka bardziej gęsta. No i taka konsystencja też mi wyszła, wygląda bardzo fajnie. Na górze można jeszcze oczywiście przyozdobić listkiem mięty, bądź e, posypać czekoladą, cokolwiek chcecie, jakikolwiek macie sposób. Zawsze na pewno to się spodoba, także ja przygotowałam już dla mnie i dla mojej przyjaciółki koktajl. Piszcie, czy Wy lubicie przyrządzać takie koktajle. Ja głównie wiosną czy latem bardzo dużo przygotowuję takich koktajli, ponieważ to jest dla mnie super przekąska w ciągu dnia i Wam też polecam, ponieważ możecie w taki sposób dostarczyć swojemu organizmowi bardzo dużo witamin i potrzebnych składników. Także ja się z Wami żegnam. Dawajcie kciuka w górę, jeśli taki film Wam się podobał. Do zobaczenia w następnym filmie. Buziaki, pa pa!
And I know she'll be the death of me, at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful and stay forever young. This I know. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we can't go.